Witam serdecznie na kanale Alicante Real Estate. Dzisiaj jesteśmy w Hiszpanii, na obrzeżu Costa Blanca, w miejscowości Torrevieja, a szczególnie na Cabo Cervera. Dzisiaj obejrzymy z Wami bliźniak. Jest on w otoczu takich właśnie takich samych bliźniaków. Jesteśmy mega bliziutko morze. Nasz dom znajduje się dosłownie druga linia brzegowa. Mamy przepiękne widoki z solarium na morze. Generalnie jesteśmy bardzo bliziutko. Dom ma dwa piętra. Do sklepów i restauracji jest bardzo blisko. Mamy na pieszo plażę La Mate, więc lokalizacja jest bardzo ciekawa. Chodźcie ze mną, obejrzymy dom. A więc wchodzimy na teren naszego budynku. Budynek jest generalnie narożny, więc mamy dość spory taki ogródek i wchodzimy. Wchodząc mamy też taką strefę, gdzie możemy sobie postawić stolik i odpoczywać. Mamy stąd też piękne widoki, aczkolwiek z naszego solarium mamy jeszcze lepsze widoki. Mamy centralny widok na morze, jest bardzo przyjemnie. I wchodzimy do naszego budynku i trafiamy od razu do salonu. Salon jest dość przestronny. Generalnie w każdym pomieszczeniu mamy klimatyzację, mamy tu dużo miejsca, dużą kanapę, telewizor, wszystko co potrzebujemy. To jest nasz stół obiadowy i zejść do garażu. Mamy prywatny garaż, miejsce postojowe. Wchodzić stąd, wejść do, do garażu możemy od razu bezpośrednio z budynku, więc jest to bardzo, ale to bardzo wygodna opcja. Garaż jest spory, więc zmieści się tam duże auto, a nawet więcej. I przechodzimy dalej, to jest nasza kuchnia. Kuchnia jest osobna, dość spora, mamy osobne wejście do kuchni z ulicy, możemy wejść od naszego podwórka. Mamy tu również dość spory stół obiadowy i generalnie mamy do, dużą kuchnię. Kuchnia niedawno była odnowiona, mamy wszystkie A G D, wszystko co potrzeba, wszystko tak jak teraz widzimy pozostaje. I idziemy teraz na górę, zobaczymy co mamy jeszcze. No i tu właśnie mamy nasze schody i wchodzimy na górę. A więc tu mamy takie pomiędzy pięter miejsce, gdzie mamy jedną łazienkę i wejście do solarium i taki techniczny balkon, ale najpierw zobaczymy nasze sypialnie. Wchodzimy jeszcze wyżej i tu właśnie mamy taki przedpokój, gdzie mamy dojście do naszych trzech sypialni i jednej łazienki. Wchodzimy do pierwszej sypialni. Generalnie sypialnie są dość przestronne, w każdej sypialni mamy dużą szafę, klimatyzację, duże łóżko, okna wszystkie są na zewnątrz, nie mamy żadnych patio, więc jest tu sporo światła. To jest nasza druga sypialnia, ona jest jeszcze większa.
E, widok na ulicę, klimatyzacja, duża szafa w zabudowie, duże łóżko. Wszystko jak teraz widzimy pozostaje. To jest nasza łazienka. Łazienka też niedawno była odnowiona. Jest dość przestronna, jasna, taka bardzo ładna. I przechodzimy do naszej ostatniej głównej sypialni. Ta sypialnia jest największa. Mamy tu też sporą szafę, bardzo, to bardzo duże łóżko, dużo przestrzeni. I teraz pójdziemy, zobaczymy nasz solarium. I wchodzimy na solarium. Generalnie solarium jest dość spory, mamy dużo miejsca, mamy prysznic, miejsce na leżaki, przepiękne meble ogrodowe, gdzie możemy sobie usiąść, wypić kawę, zjeść kolację, śniadanie z niesamowitym, przepięknym widokiem na morze. Jesteśmy bardzo, ale to bardzo blisko wody, jest tu bardzo przyjemnie, tak wieje. Możemy tu zasłonić tą część markizą, mamy tu markizę zamontowaną. Generalnie mamy bardzo dużo miejsca na tym naszym um, solarium. Mamy wyprowadzoną wodę, taki blat, gdzie możemy sobie uszykować ewentualnie jakieś danie i spędzać tu bardzo przyjemnie czas. I taki dom właśnie w pięćdziesięciu metrach od wody, w pierwszej dostępności do plaży La Mata. Sklepy, restauracje są wszystko w pobliżu. Bardzo, to bardzo fajna okolica. Ona się nazywa Cabo Cervera i taki narożny bliźniak mamy w cenie czterysta czterdzieści tysięcy euro. Trzy sypialnie, dwie łazienki, przepiękny, ogromny solarium z widokiem na morze. Jeżeli jesteście zainteresowani taką ofertą, piszcie pod mój numer telefonu i zapraszam do pozostałych filmików.